Teraz pokażę Wam różne typy oraz techniki stymulacji ucha. Przykładowo możemy wykonać sobie masaż kciukiem. Weźmy sobie przykładowo strefę odcinka szyjnego. Podbieramy od dołu ucho, kciukiem delikatnie wchodzimy na szczyt grobelki i możemy wykonywać masaż poprzeczny lub wzdłużnie. Robimy to do momentu, aż pacjent poczuje ulgę w odczuciu na regionie grobelki. Powinien taki masaż trwać około minuty do 2 minut. Następnie możemy również punkty stymulować. Weźmiemy oto sobie narzędzie i przykładowo punkt Shenmen. Przykładamy i przytrzymujemy delikatne ruchy rotacyjne. Również można zrobić to na sposób przytrzymania, puszczenia, przytrzymania, puszczenia oraz mocnego przytrzymania, aż pacjent poczuje ulgę w tym miejscu. Następną techniką będzie nakłucie. Bierzemy sobie igiełkę. Igła jest elastyczna, pracuje, nie jest to igła sztywna. Ma odpowiednią grubość do akupunktury ucha. Igłą pracujemy albo skrętnie, wtedy pacjent czuje delikatne aplikowanie igły w punkt. Jest to przyjemniejsza metoda, lub możemy igiełkę wsadzić pod punkt. Ja pokażę pierwszy sposób skrętny. Zrobimy to na punkcie Shenmen. Podbieramy i delikatnie wkręcamy. Oraz możemy taką igiełkę zaaplikować w ten sposób, że przykładamy i wpychamy. Następnie możemy zaaplikować igiełki tak zwane miesięczne. Jeżeli chcemy takiego pacjenta wypuścić do domu, zostawiając mu aplikację, bo czuje po niej bardzo dużą ulgę, to można jak najbardziej tą technikę stosować. Ja bardzo często wypuszczam swoich pacjentów do domu. Takie igiełki każę im przytrzymać do 2 tygodni albo do momentu, kiedy przyjdą do mnie na następną wizytę, ale zwykle nie trwa to dłużej niż miesiąc. To jest bardzo malutka igiełka. Do niej będzie nam potrzebny taki aplikator.
Igiełkę tą poduszeczki sobie wyciągamy. Ustawiamy sobie prawidłowo, żeby było nam wygodnie. Aplikator. I tutaj też posłużymy się punktem Shenmen. Tutaj technika jest tylko wypchnięcia delikatnego. Także trzeba zrobić to za jednym ruchem. W ten oto sposób. Po zaaplikowaniu takiej formy igły należy ją zabezpieczyć. W tym celu, że pacjent zostanie wypuszczony do domu, wiadomo, czynności codzienne, kąpanie, mycie uszu, żeby nie dostał się żaden stan zapalny, żeby igiełka nie wypadła, nie wpadła dalej w dół małżowiny, żeby nie było problemu jakiegoś zapalnego. To bierzemy sobie plasterek i takim plasterkiem zabezpieczamy igłę. Mamy plasterek, naklejamy na taką igiełkę w celu zabezpieczenia. Tak to wygląda. I ostatnią z technik stymulacji jest nasienie vaccarii, które szczególnie polecam, jeżeli chodzi o muszle małżowiny. Tam jest bardzo ciężko aplikować igiełki, chociaż ja aplikuję, więc możemy, jeżeli nie mamy czasu, bądź pacjent bardzo mocno odczuwa ten region, zaaplikować tam wakarię. I teraz sobie ją akurat zaaplikujemy na punkt śledziony oraz punkt wątroby. Mamy wakarię. To jest takie małe czarne nasionko. Pamiętajcie, że wakaria, ona jest troszeczkę większa jak igła, więc ona większy obszar punktów złapie, więc nie musicie być w niej tacy dokładni. I głęboko sobie nakleimy. Lekko, zawsze można ją przystymulować. I warto zwrócić na to uwagę, żeby pacjentowi powiedzieć, że jeżeli ma te nasienie, to żeby raz dziennie przy lustrze złapał sobie ten punkt, wyczuł to nasienie i przystymulował około 10-15 sekund, tak aż poczuje delikatny ból. I puścił. To są wszystkie techniki oraz typy stosowania aurikuloterapii.